Uwaga! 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 Tutaj regionalny system ostrzegania. System został aktywowany w związku z comiesięcznym testem systemu. To tylko test regionalnego systemu ostrzegania. Za chwilę powrócimy do regularnego programu. Uwaga! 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 Tutaj regionalny system ostrzegania. System został aktywowany w związku z comiesięcznym testem systemu. To tylko test regionalnego systemu ostrzegania. Za chwilę powrócimy do regularnego programu. Uwaga! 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 Tutaj regionalny system ostrzegania. System został aktywowany w związku z comiesięcznym testem systemu. To tylko test regionalnego systemu ostrzegania. Za chwilę powrócimy do regularnego programu.